Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. No i moja czapka gotowa. Wzorem robiona tym, którym wczoraj na wczorajszym filmie pokazywałam, jak tym wzorem robić. Skrzyżowane oczka. Bardzo ładnie wychodzi. No tutaj już na drutach jest komin. Już dziergam komin, ale komin innym wzorem a la francuskim. Z przodu ym, oczka lewe i z tyłu, no ale to tak na przemian i prawe i lewe, tak żeby fajnie się układało. Robię tą włóczką Angora Active, już pokazywałam. Bardzo wydajna, bardzo fajnie się nią robi, no i super się układa. Także zaraz Wam pokażę, jak w tej czapce wygląda, a komin jeszcze musi trochę poczekać, aż go skończę. Ale to nie będzie duży komin, to nie będzie jakiś taki wywijany potrójnie czy podwójnie. Zobaczycie zresztą. Będzie taki fajny, przylegający. Na czapkę nabrałam osiemdziesiąt cztery oczka. Najpierw zrobiłam ściągacz, po ściągaczu wzór. Te oczka skrzyżowane, które pokazywałam w poprzednim filmie. No i tak robiłam do czubka głowy. Później y, robiłam później po dwa oczka razem, aż do, y, aż do momentu, gdy zostało jedno oczko i wtedy przerobiłam je, zakończyłam i zszyłam całość. Przeciągnęłam oczywiście to oczko na lewą stronę i zszyłam. Bardzo proste wykonanie. No a tutaj nabrałam y, na ten komin, nabrałam, już mówię, dziewięćdziesiąt oczek. dziewięćdziesiąt oczek. No i będzie całość fajnie wyglądać. Tylko to trzeba skończyć. Zaraz Wam pokażę, jak ta czapka wygląda na głowie mojej. Dzisiaj Was przywitałam we własnoręcznie zrobionej bluzeczce. Bardzo mi się podoba ten wzór i chyba go w którejś z bluzek albo nawet w czapce powtórzę, bo idealnie wygląda i bardzo, bardzo jakoś tak przemawia do mnie. Fajnie się nim robi i, i fajnie wygląda, co tu dużo mówić.
Tak jakoś tak ozdobnie bardzo. No i cóż, za chwileczkę pokażę Wam tą czapkę, którą już obiecuję, że pokażę w, <laughs> po raz któryś dzisiaj, ale pokażę zaraz za momencik, zobaczycie, bardzo mi się podoba, bo jest ciepła, robiona z dwóch nitek, także na zimę, na takie mroźne dni będzie idealna wręcz. Oto moja czapka w całej okazałości, ależ cieplutka, wyszła bardzo, bardzo fajna, taka o jaką mi chodziło. Robię w tej chwili komin do kompletu. Nie będzie to taki otulacz nie wiadomo jaki, tylko będzie taki, no zresztą zobaczycie, jak zrobię, to pokażę. Pokazałam Wam kawałek tylko, bo dopiero zaczęłam, ale będzie bardzo fajny taki, będzie, że, że można i do kurtki, i do płaszcza, nie będzie tak, taki człowiek bardzo opatulony. Także moja czapeczka zrobiona i już takie ciepełko czuję, bo to jednak jest angora. To jest moher angora, podwójnie robiony, to grzeje. No o to mi chodziło, bo ro-, robię, robiłam na zimę, także na takie mrozy. Także dzielę się z Wami widokiem mojej czapeczki. Jak myślicie, udana? Ja myślę, że udana, no taka, o jaką mi chodziło przede wszystkim. Wzór macie, wzór macie, pokazałam na poprzednim filmie. Jeżeli ktoś zainteresowany, jak zrobić tym wzorem właśnie oczka skrzyżowane, to cóż, biorę się za dzierganie komina. Właśnie przygotowuję sobie niedzielny obiad. Kotlety już drobiowe mam przygotowane, więc ziemniaki obrane, będzie do tego surówka yy, z buraczka, także obiad będzie błyskawiczny. Biorę się za smażenie kotletów. Mój pyszny obiadek gotowy. Do popicia mam sok pomidorowy. Ależ mi pięknie, smacznie zapachniało. Smacznego!